Halo, halo widzowie. Wow, witam was w kolejnym odcineczku z GTA Vice City. Ostatnio ruszyliśmy mocno tą... Oj, mocno ruszyliśmy questline. I skończyliśmy misję dla Diaza aktualnie. Został nam Carter i budka telefoniczna. Chyba Carter. Carter mi się też kojarzy... Powiedziałem Carter, bo kojarzy mi się z... Kurczę, z czym? Z The Walking Deadem, gdzie występował Carter, ale mam na myśli tutaj gierkę od Telltale. Także jo, właśnie, bo bym zapomniał. Jeżeli coś oglądasz podczas jedzenia, obiadek, śniadanie, kolacja, to smacznego widzu. I zapraszam do subskrybowania, łapkowania i co najważniejsze komentowania.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Interakcja z wami jest dla mnie najważniejsza.
Is that a good thing?
Także
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
cutscenki czas.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then
No kurde. Dostaliśmy armor. Jeszcze jak się już dostaje armor, to znaczy, że sprawa jest poważna. Najszybciej chyba będzie tędy, jak się wydupcymy. Musimy na drugie miasto przejechać. A tak to omijamy tą wyspę pomiędzy. Kurde, w tym GTA chyba będę najwięcej z motorów korzystał. Takie wrażenie. Tam jak na razie najprzyjemniejsze do korzystania. Musimy tak na spokojnie, ja teraz nawet mało będę mówił.
Musimy tak. Na pewno ci się nie da chodzić w trakcie strzelania, to jest głupota. On mnie widzi, ja go nie. Jaki jest tego sens? I have no clue. Tylu ich leży, a... Dobra. Dawaj ten czołg leszcz. W ogóle też ciekawa sprawa, że... O, tak, dawaj tą kolczatkę. Potężna. Jak nigdy. Nie mogę przejechać, bo mi śmietniki blokują. Imagine. Coś takiego ma miejsce w ogóle, to też jest ciekawe. Śmietnik mnie blokuje. Rozumiecie to? O. Zablokowałem się o coś. Wow.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Amazing, widzowie.
Is that a good
Tam mnie zablokował śmietnik. Wyłącz mi to radio. Jezu, mam na wszystkich odcinkach z GTA mam prawa autorskie. To też jest chore. Za niewinność siedzę. Znaczy, <laughs> dostaję te kary. Poza tym ten, nie wiem o co się zablokowałem, o co? Dobra. Mówiłem, że lubię jazdę motorem. Ale to chyba wycofam zaraz. Te modele jazdy dopiero się dobre w czwórce robią. O, a sobie wybrał miejsce na zawracanie. Niczym w City Sesach, no. Ale dobra. Zawsze tutaj kiedyś, znaczy kiedyś kampiłem w tej budce, nie? Ale pointless, imo. Ten camping łódkowy.
A do Krugera nie mam ammo, z tego co rozumiem, tak? Łeb se strzel, no. Ale scam. Typ do mnie strzelał w momencie, jakiego nie widziałem, to... Jakby kumacie, what's the point? Sobie postrzelałeś? Dobra, musiałem sobie mychę jeszcze poprawić. Tutaj pyk. Pyk. Nara. Nie jedziemy, to jest krótka trasa, to jest dosłownie obok. Nie ma co klaunować, tylko po prostu to zrobić. Dobra, będziemy zaraz... O co się zablokowałem? Widzicie, o co się zablokowałem? Oś... <laughs> Jakie gówno. Tak, jestem 40-tonowym pojazdem. I tak, zablokowałem się o krzesło. Aż tak widać? Totalnie simple AF te questy są, nie? Nie ma też żadnych pojazdów po tej części. Też w ogóle cursed jest ta miejscówka. Idziemy sobie zrobimy questy u tego ziomka. Poziomka.
All right, me old China, it's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R&R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two after this, sunshine. I'll see you later.
Dobra. <clears throat> O, i będzie ściganie łodzią.
See, man?
Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
<laughs>
He call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman?
Przecież jest ubrany w kolory przeciwnego gangu, gościu.
You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
<laughs>
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
Ale ten nasz Tommy wygląda cursed, no.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Uczepili tych kobiet. Dobra, 25 punktów kontrolnych.
Amigo, you're the man, man.
No, seems easy do zrobienia. <clears throat> Tak, za dzieciaka failowałem tą misję, nie wiem czemu. Teraz nie zamierzam jej sfailować.
Call yourself a man, man?
Jeszcze jest easy. Zastanawiam się, czemu za dzieciaka te misje były trudne wszystkie. Dosłownie gra się nic nie zmieniła. Zmieniło się tylko podejście chyba do tych gier. Nie, że tak stoi na tej łódce, niego to nie rusza. <laughs> To też jest cudowne. Washington Beach.
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Nie, no to jest za łatwe. No już połowa za nami, nie? Kółeczko jedno zrobiliśmy i teraz pewnie gdzieś drugie. Tak? Jeszcze nie, dobra, nie pamiętam, gdzie zaczynaliśmy. Myślałem, że tutaj pod tym.
Not bad. You're a real man.
Ale tutaj też przynajmniej nie jest tak, że ta łódka jakoś dziwnie pływa, tylko tak smooth, giga smooth. Największym chyba utrudnieniem byłoby sfailowanie skoku. No i to tyle, bo musiałbyś na nowo speeda nabrać.
Man, you the man, man. I like you, man. I like you a lot.
O!
Anytime, man, 'cause You got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Big cojones. No i teraz S. No co? 40-sekundowy, no 37, no. Sekundowym zapasem.
You got big cojones, amigo.
Wiem, dzięki. Chcesz potrzymać? A, gejowo. Dawajcie normalne auto, nie będę... A, o, groty. Dobra, idziemy do tego Krugera, czy tam jak mu było. Ja z takim syfem jeździć, jest to porażka.
Hey, Caddy, get over here.
Jeszcze nie mogę swojej kamery znaleźć. To była która ta chyba. Ona się jakoś powoli też zmienia. $7. Bogactwo. No i co to ode... No, telefon.
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better. So Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
Okej.
Here, mate.
What the hell are you talking about?
A, rozchwytywają mnie widzowie.
You know that wanker Diaz, the Buglemeister? He's got your boy Lance. Word is your mate tried to jump him. Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take him?
All right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard.
Lensa porwali?
Bloody hell, you nutter!
Dajcie mi auto normalne, please. Może być Admiral. Ale Admiral był w trójce, to też ciekawe, że to auto tak długo przetrwało.
You hit me, prick.
Jakie auto przetrwało do kolejnych części GTA? Na pewno te takie klasyki. Banshee, Infernus. To jeszcze, ej, bez kitu, Banshee, Infernus, Sentinel to są trzy auta, które na pewno przetrwały do piątki. Nie wiem, czy Admiral przetrwał. Kuruma chyba jest w piątce, ale nie wiem, czy tutaj w tej części chyba nie ma. Ciekawe. W Cheatach to też nie wiem, czy przetrwał. Sabre też nie wiem. Blista. O właśnie, to też Blista jest.
Trzeba by sobie... No i motorki chyba w większości przetrwały. Ale tylko, że tutaj trzeba powiedzieć, że od Vice City do każdej kolejnej części, bo trójcy nie było. Vice City Stories były, ale znaczy tu w Liberty City Stories. Ale w tym Liberty City już nie było ich na przykład, nie?
I'm going to
Szósty zmysł. Odwrócił się idealnie jak ten.
What are you gonna do?
Idealnie się odwrócił jak... Nawet dopiero wchodziłem, nie?
You don't need it anyhow.
Ale to jest łatwizna. Nie wiem, kinda funny. Siema Lance, Dance, Vance.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
Dobra, wsiadamy w Sentinelka. Najlepsze auto w GTA. I jedziemy.
Come here and sit on my knee.
O, ten Sentinel mnie blokował, no. Czy kometami się wożą, to też nieźle mają. No się powodzi bycie gangusem. No, tak, w ogóle jesteśmy tak daleko w tym Vice City, mam wrażenie, czy ja mam takie wrażenie, okej? Fabularnie jesteśmy tak daleko, że boję się, że to serię skończymy szybciej niż GTA 3, mimo iż odcinki są tu o wiele jak na razie krótsze, a ja planuję jeszcze ten godziny zrobić. Choć nie wiem, czy to nie będzie godziny z albo innego GTA, <laughs> albo w ogóle innej serii. W ramach wynagrodzenia, nie wiem.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
To aż dziwne. Dobra, pozbędziemy się Diaza chyba od razu.
I sobie na tym zakończymy dzisiaj. Fajnie zrobili tutaj ten taki pas. O. Gnoje. No w sumie... Oj. Oj, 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 oj. Takie coś w City Sesach było całkiem spoko. A, tam jest ten quest z Diazem. Dobra, cofka, cofka, cofka.
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Sorry days.
Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend 100 years stealing from poor countries, and they call me a thief, huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right?
Tak, tak.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
O kurde.
You like?
Yeah, I like.
M4. To już grubo. To już grubo. A Diaz to zauważy. On już jest gotowy.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
Chyba tak gówno nie wejdziemy. Idziemy od tyłu pewnie.
This way.
To będzie po prostu, wiecie, takie przebiegnięcie się po tym. No tutaj nic nas za bardzo zatrzymać nie może, no. Czy ja dobrze idę? I don't know. Możliwe, że nie.
Help me, boys.
No, źle poszliśmy.
Diaz must be inside.
O, tędy się wchodzi do willi. Dobra. Oj. Nie wiem, że oni chcą umierać za tego Diaza, też mnie ciekawi.
You really scared.
I serio nieźle sypać sianem, skoro tak się za nim uganiałem, nie? Kto do mnie strzelał? Tamten dziadyga chyba, to.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon! Eat this, you murdering bastards!
VC jest nieśmiertelny. Dużo ma strzelać? No.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother!
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mr. Diaz.
Good night. Essa. <laughs> Nabyto nieruchomość. W jaki sposób? Siara trochę. No to co, sejwik. Pyk, pyk. Tutaj bierzemy od razu luźny strój. I okej. Dziękuję wam widzowie za oglądanie. I widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.